Pierwsza księga królewska, rozdział 17 Wtedy Eliasz Tiszbita, jeden z mieszkańców Gileadu, powiedział do Achaba Jak żyje Pan, Bóg Izraela, przed którym stoję? Nie będzie w tych latach ani rosy, ani deszczu, jak tylko na moje słowo. I doszło do niego słowo pana: Odejdź stąd, skieruj się na wschód i skryj się przy potoku Kerit, który jest przed Jordanem. I będziesz pił z potoku, krukom zaś rozkazałem, aby cię tam żywiły. Poszedł więc i uczynił według słowa pana. Poszedł i zamieszkał przy potoku Kerit, leżącym przed Jordanem. A kruki przynosiły mu chleb i mięso rano oraz chleb i mięso wieczorem, wodę zaś pił z potoku. Lecz po pewnym czasie potok wysechł, gdyż nie było deszczu w tej ziemi. I doszło do niego słowo pana: Wstań i idź do Sarepty Sydońskiej i tam zamieszkaj. Oto rozkazałem tam pewnej kobiecie, wdowie, aby cię żywiła. Wstał więc i poszedł do Sarepty. Kiedy przybył do bram miasta, oto kobieta, wdowa zbierała drwa. Zawołał ją i powiedział, przynieś mi proszę trochę wody w naczyniu, abym się napił. A gdy szła, aby przynieść wody, zawołał ją i powiedział, przynieś mi też proszę kromkę chleba w swojej ręce. I odpowiedziała, jak żyje Pan, Twój Bóg. Nie mam pieczonego chleba. Mam tylko garść mąki w dzbanie i trochę oliwy w baryłce. Oto zbieram trochę drew. Potem przyjdę i przyrządzę to dla siebie i dla mojego syna, a to zjemy, a potem umrzemy. Wtedy Eliasz powiedział do niej. Nie bój się. Idź uczyń jak powiedziałaś. Najpierw jednak zrób z tego dla mnie mały podpłomyk i przynieś mi go. Dla siebie zaś swego syna zrobisz to potem. Tak bowiem powiedział Pan, Bóg Izraela: Mąka w dzbanie nie skończy się i oliwy w baryłce nie zabraknie, aż do dnia, w którym Pan spuści deszcz na ziemię. Poszła więc i uczyniła, według słowa Eliasza, ona i on oraz jej dom jedli przez wiele dni. Nie skończyła się mąka w dzbanie, ani nie zabrakło oliwy w baryłce, według słowa Pana, które wypowiedział przez Eliasza. Po tych wydarzeniach zachorował syn tej kobiety. Pani tego domu, a jego choroba była tak ciężka, że przestał oddychać. Wtedy powiedziała do Eliasa: cóż ja mam z Tobą, Mężu Boży? Przyszedłeś do mnie, aby przypomnieć mi mój grzech i uśmiercić mego syna? I powiedział do niej, daj mi swego syna. I wziął go z jej łona, zaniósł na górę do pokoju, w którym mieszkał i położył go na swoim łóżku. I zawołał do Pana i powiedział, Panie, mój Boże! Czy także na tę wdowę, u której mieszkam, chcesz sprowadzić nieszczęście, uśmiercając jej syna? I rozciągnął się trzykrotnie nad dzieckiem i wołał do pana, i powiedział: Panie mój Boże, proszę, niech dusza tego dziecka wróci do niego. I pan wysłuchał głosu Eliasza: Dusza dziecka wróciła do niego i ożyło. Wtedy Eliasz wziął dziecko, zniósł je z pokoju do domu i oddał je matce. I Eliasz powiedział: Patrz, Twój syn żyje. I kobieta powiedziała do Eliasza. Teraz wiem, że jesteś mężem Bożym i słowo Pana w Twoich ustach jest prawdą.